Dzień dobry w Mikołajki. To dla Dustina. To skarpetki. Idę robić śniadanie. 5:31 rano, a ja mam tutaj jajka. <laughs> I w sumie już się zrobiły. A robię nam takie kanapeczki z awokado. Będzie też masło i mam tutaj, przygotowałam ogórka i pomidora do pogryzienia i zrobię jedno dla mnie, jedno dla Dustina. Jajka smażę na takim psiku oliwy i posypałam tą przyprawą, którą już Wam pokazywałam. I teraz jeszcze zrobię dla Dustina, tylko ja lubię pieczywo z tostera, <clears throat> a Dustin nie, więc taką samą robię dla Dustina. Na naszej skrzynce w drodze do pracy jest Mikołaj, ale może jest miś przebrany z Mikołaja. Słodki. Z Dustinkiem. Jest około 6:25 i dzisiaj razem pracujemy. Dziś zdecydowanie 7:05 kawunia. I zrobiłam również dla Dustina. Dla Dustina troszeczkę większa, dla mnie malutka. Twórzmy razem Mikołajki. Najpierw wy. Nie patrzę. Fajny? O, okej. Nie fajny. <laughs> Myślałam, że będzie jakiś mikołajkowy. <laughs> Okej, odkładam gazetę. Nasze krzesła w spa były robione na zamówienie i nie jesteśmy w stanie nowych zamówić, więc Dustin podjął się naprawy takich, wiecie, sznureczków, żeby ładnie wyglądały. Jak jest pięknie tutaj, słońce zaczyna wychodzić, jest 1 stopień. Super. Fajny, mroźny poranek. W ofercie mamy gingerbread latte, więc są Mikołajki. Wzięłam na spróbowanie. Dzisiejszy lunch pracy. Mam tutaj fasolkę, pieczone warzywa, bułkę i tutaj jest panini z mozzarellą i wzięłam sobie też tuńczyka dla protein. O, tak to wygląda. I oczywiście czarną herbatkę. Ty co, Dustin, zjadłeś? Też kanapeczkę?
Nie.
A co jadłeś?
Bagietkę z tuńczykiem.
Okej. To chillujemy z Dustinem. A co robisz?
Oglądam YouTube'a.
Okej.
Robię rotę dla teamu. W sumie już praktycznie skończyłam. I tu jestem ja. I te zielone to jest urlop, więc w te dni, o tak Was poinformuję, vlogów nie będzie, ale będzie fajny vlog w ten dzień, kiedy wracam do pracy, bo wracam dosyć wcześnie, więc od razu po powrocie zrobię vlog i wrzucę na YouTube. Więcej powiem o tym później. Praca skończona. Biorę plecak i dzisiaj jest dzień, gdzie idziemy z Dustinem kupić papier świąteczny i będę pakować prezenty, w końcu są Mikołajki. Idziemy do mojej Dustinka. Hej, Dustinek. Hej. Skończyliśmy pracę. Jest po 15 i idziemy na mini zakupy. Potem Dustin będzie zakupy do domu, a idę na siłownię. Idziemy z Dustinem kupić papiery i już takie wybraliśmy. Biały, srebrny, czerwony. Akurat muzyka się włączyła, super. Funt 29 jeden kosztuje. I jeszcze muszę jedną torebkę kupić.
Copyright.
No, pokażę wam. Sklep jest całkiem spory. Taki typowy, z pocztówkami i takimi rzeczami, jakiego potrzebujemy. Muzyka się włączyła, ale potrzebuję również pocztówki, które biorę ze sobą do Polski. Takie wstążki do pakowania i jedną torebkę dla Zuzy na prezent. I właśnie te papiery wzięliśmy. Na chwilę do Tesco i wzięłam dla mojej mamy, dla jednej cioci i dla drugiej cioci do kartki świątecznej czekoladki, bo wydaje mi się, że je w Polsce dosyć ciężko dostać i też to wszystko można kupić w Polsce. Więc to i jedne kosztowały 3,5 funta w Tesco. Okej, są Mikołajki. Dustin, nagrywam cię. Okej? To otwieraj. Jesteś ciekawy?
Zwolnienie maszyny losującej. Czekolada. Dwie czekolady.
Jak myślisz, co? Bo to są Mikołajki, więc się dostaje czekoladowego Mikołaja.
Czekolady. Mr. Beast. Jedna.
A to pokaż do kamery. Z tołu nie nagrywam. Pokaż tu, bo choinkę chcę mieć w tle.
Mr. Beast.
Okej?
Jadłaś ją?
Nie.
Nie jadłaś Mr. Beasta? I jeszcze jedna Mr.
A ty jadłeś? Nie, nie jadłem.
Beasta. Crunch.
No.
I pieniądze?
<laughs> Ej, ja to wstawię do vloga.
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Nie ma pieniędzy. Ale w skarpecie coś było na Mikołajki, tak?
Gdzie? Nie było.
No. <laughs> Dzwony?
Ale mam Mr. Beasta. No, będziemy próbować.
No.
Mleczna i crunch.
Do wszystkiego dobrego z okazji Mikołajek.
Super. Dziękuję.
No. Vlog jutrzejszy za chwilę będzie gotowy. Widzieliście przed chwilą, jak Dustin otwiera, wyjmuje prezent mikołajkowy, a teraz moja kolej.
Moi drodzy.
Skarpetka wygląda tak i w ogóle dostaliśmy je od Dustina mamy kilka lat temu, bo my mamy kilka skarpet, w tym roku powiesiliśmy takie, oczywiście jest liskowe.
In today's video, we're
I ja powiedziałam do Dustina, że ja chcę coś słodkiego. <laughs> Coś dużego.
gonna be diving into four secrets from the
O! Dziękuję.
Proszę.
Idę do Dustinka. Dziękuję. A chcesz... O, czemu chowasz?
Moje.
Nie, moje buziaczek. Dziękuję.
To są te takie większe, czy to one są trzy małe w środku?
Nie, to jest taki jeden olbrzymi. Dawno nie jadłam. Kiedyś pamiętam, u twojej mama nam kupywała. Ja pamiętam, że kiedyś dostałam taką paczkę.
Po polsku jest.
O, sorry. Dostałam taką paczkę z trzema innymi. Okej, to dziękuję. Dzisiaj...
Czemu to jest po polsku?
A nie wiem.
Wartość odżywcza, tłuszcz.
A to całe jest po polsku? Nie, chyba tylko pół na pół.
Nie no, pół na pół.
Okej.
Czekolada mleczna z nougatem miodowo-migdałowym 10%.
Zamówiłam nowe poduszki, przyjdą jak ja będę w Polsce. Nie tak.
Toblerone.
Dziękuję. Świąteczny kubek to oznacza, że czas na kalendarz i w ogóle dzisiaj Dustin gra z kumplami, ja pakuję prezenty. Okej, i za chwilę też będę robić obiad. Jeszcze wczesna godzina jest dopiero po 5:00. Szóstka, Mikołajki. I mamy tu, jaka ładna. I to pierwsza chyba nie jest zielona herbata. Tak, wszystkie były do tej pory zielone, a pierwsza nie jest zielona. O ja, na pewno będzie pyszna. No to robię. Wodę wstawiam i robię. Tak wyglądają pocztówki i takie wybraliśmy. I to są pocztówki, które biorę ze sobą do Polski, czyli dla mamy, mojego brata, mojej jednej cioci, drugiej cioci, bo dla tych, co wam wymieniłam, zabieram jakieś tam małe prezenty, ale będziemy się jutro, pojutrze pakować. Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno wam pokażę, czy to teraz, czy w Polsce. Trzy paczki czekoladek, jedna dla mamy, dla mamy siostry i dla mamy drugiej siostry, czyli dla moich cioć. Mam tutaj pocztówki, które kupiłam dla koleżanek na ten nasz świąteczny trip, papiery i właśnie torebkę dla Zuzy na prezent. Zuzy prezent też potem będę pakować, ale nie pokażę, pokażę wam, jak będzie otwierać. Muszę pokazywać, że coś robię, więc jestem na etapie robienia obiadu, ale ziemniaki wstawione, bo mamy ochotę na mizerię, a idealna jest mizeria do ziemniaków.
Tak, i masz tam napisane, ile piór?
Za chwilę będę robić mizerię i wstawiam też kolorowe pranie.
Z boku. Jest napisane pióra, obrazek piór.
Już wszystko przygotowałam, wszystko jest w środku, więc w sumie muszę tylko wstawić start, pranie kolorowe.
Zobacz.
Po praniu kolorowym zrobię pranie czarne. <laughs> Okej, ziemniaki. I umyję ręce i robię mizerię. Dustin robi najlepszą mizerię, więc Dustin się tym zajmie.
Ziemniaki za 8 minut będą gotowe. A co chcemy do ziemniaków i do mizerii?
Nie, co jest? Ryba?
Nie mamy chyba ryby. Ale zobaczę, co jest. Dustin robi najlepszą mizerię, więc on się tym zajmuje. Ziemniaki gotowe, ja też pozmywałam naczynia, ogarnęłam kuchnię i do tego mamy paluszki rybne, które kupiliśmy w Aldi. Lubimy? Lubimy. O, Dustina zdjęcie. Jakie stare, ale jakie ładne. <laughs> Jedno gotowe. Oczywiście ziemniaki z mlekiem owsianym i będą z pietruszką. Posoliłam. Najlepsze. Też Dustin robi. Mizerię i ziemniaki zawsze Dustin robi. Usiadłam sobie na chwilę i obejrzę coś na YouTube, ale dosłownie pół godziny. Póki się pranie robi, mam jeszcze dzisiaj mnóstwo rzeczy do zrobienia, ale to później wam pokażę na razie.
Samego odinstalowałem.
Czekoladka. I YouTube oglądam film Wersow o teledysku.
Znaczy, no i tak zombie będę grał, i tak będę grał pewnie multi, i tak będę grał pewnie Warzone zagram, to wszystko odpoczynek.
Ja bardzo lubię, subskrybuję, oglądam, więc to obejrzę i chyba biorę się za pakowanie prezentów.
Kampania 3 godziny to ile tam może być? Z 50 minut.
Numer 2.
Startować.
Tym razem czarne. Do prania, a ja przygotowałam sobie wszystko do pakowania prezentów. Nie pokazuję wszystkiego, bo nie będę pokazać wszystkiego.
Drugi na siłę.
Pokażę wam popakowane i może po świętach, a może nie.
Nie wiem, czy gdzie to jest?
Pakuję prezent dla Zuzy, po prostu spakuję to, co mam i coś jeszcze, ale to za chwilę wam nagram.
Też to jest.
Przygotowana. Biorę się za pakowanie i oczywiście prezentów będzie więcej. Jak pakuję, nagram bliżej świąt, bo tutaj szybko spakuję i po prostu nagram wam efekt końcowy. Mam tutaj coś, tam coś, po prostu spakuję to, co mam, a reszta bliżej świąt. Robię sobie klimat i po prostu te prezenty albo zabieram ze sobą do Polski, albo daję dla przyjaciół, dla Zuzy po prostu to, co teraz potrzebuję.
Virtusa czeka na możliwość dołączenia do lobby.
Zapakowałam <laughs> 6 prezentów na 6 dni bez żony. Pod choinką dla Dustina 6 prezentów. Już mu powiedziałam, ucieszył się i będzie otwierał codziennie.
Żeby zobaczyć, są tam.
Czy na dzisiaj, bo już jest po 22, rozwieszę pranie.
Tu są! Na górze, za plecami!
Posprzątam to. I tutaj też, a jeszcze kalendarz adwentowy.
No, tu ja ginę.
Zapomniałam, otwieram kalendarz i kończę vloga.
No.
Dla Zuzy, dla Dustina czekoladki spakowane. I przy okazji oglądałam pierdoły. Nie, wyłącz się. Dobranoc. Telewizor. Jeszcze kalendarz adwentowy.
Plecy, plecy, plecy!
Dustin gra z kumplami w tle. Dustinku, chodź, otwieramy kalendarz adwentowy. Już nagrywam.
Mhm.
I jak otworzymy, to kończymy vloga.
Co dzisiaj jest? Szósty?
Szósty. Dzisiaj całkiem sporo nagrywałam. Wy na pewno już widzicie.
Szósteczka.
My jak zwykle nie.
20, 23, 1, 18, 14, 10, 9, 17, 15, 8,
Ja widzę dziewiątkę, ale szóstki to nie.
8 widzę, siódemki nie widzę.
Siódemka jest z góry.
7, a 6, 21, 9,
No zabierz tą skarpetkę, no co ty? <laughs> 23. Nie widzę tam w cieniu jest, co tam jest w rogu. To okienko.
to piątka, 20.
Nie, niżej te okienka. A niżej jeszcze? Nie widzę właśnie, jakie to są numerki.
To jest chyba 20 duża, wiesz? Tutaj, no taka duża.
A, okej, czyli to są duże. 20, 11, 18.
Ja muszę zejść na...
Nagram, jak znajdziemy. A to mamy szóstkę. Jak zamaskowana była. O, tu jest duże okienko. To otwieraj.
Słodkie czy słone?
Nie wiem, było dużo słodkiego jest w tym roku.
Coś twardego.
O, słone.
Danie jakieś? Jakaś zapiekanka?
To nie, to są krakersy, tak mi się wydaje, że ja je kojarzę.
Chyba nie.
To krakersy.
Film.
To jest firma, która robi krakersy.
3.
Spoko, możemy sobie do pracy na jutro wziąć.
Mhm.
Okej, dzięki za oglądanie. Tak się prezentuje szóstka. A chcesz swój z czekoladkami otworzyć?
Nie.
Okej, tak się prezentuje szóstka. Dzięki za dzisiejszy dzień i do zobaczenia jutro.